Render Pie.
Ale głośne logo, Ale głośna gra, ja pierdzielę. Okej, to jest 5 nocy u Shreka 2. W jedynkę nie grałem, została chyba gra zbanowana z tego, co jak wiem. Ale też podobno jest mega koks, więc teraz zostawcie łapkę w górę. Ale ta gra głośna, chyba ją ściszę teraz. Dobra, zaczynamy gierę. Klikamy start, tutaj Shrek nas wita fajnym uśmiechem. 5 nocy u Shreka. W hotelu Shreka. Uwaga! Gra ma bardzo dużo świateł, jest horrorem strasznym i też postacie są fikcyjne, bo Jezus Maria, jak tu napieprza bas, aż mi się głos załamał. Na, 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 na. Jesteś kolejnym bezdomnym klientem, tak jak wcześniej. Twoim zadaniem jest zostać tu przez 5 nocy. Wiesz, że wszystko będzie dobrze i tak jak powinno być. Jest noc pierwsza, chociaż mógłbym powiedzieć, że to jest poranek. I mamy tutaj tego łogra. Ej, patrzcie, jak to jest nisko. Ciekawe, czy obetnie mi głowę. Food, eto, interact.
Oh, hello there.
O, witaj w Shrek Hotelu, jak mogę ci pomóc?
Welcome to Shrek's Hotel. How can I help you? Hi, can I get a room for 5 nights, please?
Siema, potrzebuję pokój na 5 nocy, proszę.
Sure, we have an empty room on the second floor.
Jasne, mamy wolny pokój na drugim poziomie. No okej, dobra. Toilet, czy można skorzystać z kibla? Nie można. Tutaj food counter też nie można. Możemy jeszcze z nim jeszcze porozmawiać?
I said we have an empty room on the second floor.
Powiedziałem, że wolny pokój jest na drugim piętrze. Dobra, nie musisz się, ale mu morda teraz, a ja pierdzielę. Dobra. Dobra. Fajne otwieranie drzwi. Jej! Jej! O nie! Osioł, co on ci zrobił? Nie! No dobra, trudno, no. O. Ciastek? A co ty tu robisz?
Hey, are you okay?
Hej, czy wszystko w porządku?
Hi, I work here.
Ej, siema, ja tutaj pracuję, tylko sprzątam, nie przejmuj się. On trochę brzmiał jak myszka Miki, pa. Jak myszka Miki. Ciekawe, czy mogę wejść z nim, czekaj, pa. Nie, nie mogę. To trochę brzmi jak myszka Miki, a nie jak ciastek. Ciastek to bardziej by brzmiał jak Karolek. Muszę najpierw się wysrać, żeby pójść spać?
I need to take a dump before sleep.
Okej. No dobra, to idziemy srać. No nie ma innego wyjścia.
Excuse me, where is the toilet?
Przepraszam, gdzie jest kibel?
The toilet is over there.
Tutaj jest toaleta.
Don't you dare pissing on the walls.
Nie masz prawa szczać na ścianę, okej. A ja tak naszczą, zobaczysz, ha, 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 naszczę i gówno zrobisz. Dobra, sramy z otwartymi drzwiami. Ale się zesrałem. Dobrze, że Shrek tego nie widział. A jeszcze nie spuszczę wody po sobie, jest super. Mam nadzieję, że wszystko słyszałeś. Ha, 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 ha. I nie spuszczę wody. Dobra, zamykamy drzwi i idziemy spać, żeby ten Shrekołak nas tutaj nie złapał.
Czy coś się stanie? Czy się... Opa, kto tu sprząta? Ciastek, znowu. Znaczy, myszka Miki w ciele ciastka.
Last night you took a big dump in my toilet.
Ostatniej nocy zrobiłeś totalne gówno w mojej toalecie.
Took me a long time to clean it.
Wiesz, jak długo to będzie trzeba sprzątać?
Now you have to help clean up the toilet floor.
A teraz <laughs> pomożesz w sprzątaniu w tej toalecie. Aha, no dobra.
I said go and clean up the toilet.
Powiedziałem, że masz iść i posprzątać toaletę. Okej, dawaj to śmieciu. Ej, zabrałem mu to, pa. Spokojnie, kolego, to tylko praca, Boże święty. Czego się boisz? Dobra, sprzątamy temu gnojowi, bo przecież ten szybki horror musi się za niedługo skończyć. Gdzieś jeszcze się zostało? Gdzie, co ty gadasz? A, tutaj. Ale to nie ja obesrałem, ja go srałem w kiblu. Rozumiem twój ból, przyjacielu, spokojnie. Ja już posprzątałem i ja idę, siema. Nie będę zamykać drzwi, przecież nie jestem u siebie, ty. Kto to kurwa?
Who was that?
Co to było? Kto to był? Patrzył się do tego, fu, do tego obrazu. Idziemy spać.
I don't feel sleepy.
Nie chce mi się spać.
Maybe I should take a look at the paintings.
Może popatrzeć na obrazy. A, będę patrzył na te gówno. Siema. Nie wyskoczysz, prawda? Ach, siu! O kurwa!
Oh no, what have I done?
<laughs> O fuck!
I should do something.
Muszę coś zrobić. Aha, run away albo hide painting. Dobra, hide painting. O kurwa. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. O, tu.
Oh, that was close.
Dobra, dobra. Schowałem.
Who could it be?
Co to może być?
Hi, how can I help?
A! Ja pierdolę. Siema, jak mogę pomóc?
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
Słyszałem jakieś dźwięki i postanowiłem, że tutaj przyjdę sprawdzić.
I didn't hear anything.
Ja nic nie słyszałem, to za pieprzenie.
Are you sure?
Jesteś pewien?
Yes, everything is fine.
Tak, wszystko w porządku.
All right. Good night then.
Dobra, siema, miłej nocy. Jezus Maria, dobrze, że nie zauważył tego obrazu, bo by nas zabił. Uff, dobrze, że udało mi się schować. Co tam konfidencisz? Proszę mu nie ufać, on często kłamie. Ty 60, ty. Mogę wejść do kibla? Nie. Pa, znowu frajerzy. O, tu jest ten chłop. Kto to... Jezu, jaką ma długą szyję, co mi się z okiem stało? A tam dalej, tam konfidenci do niego. 61. O kurde, kot w butach. Co my tu możemy zjeść? Burger, banan. Weźmy sobie banana. Koło niego mam siedzieć? <clears throat> Boję się.
Hey, how are you doing?
Siema, co robisz?
Hi, I'm Carl.
Siema, jestem Karl.
Nice to meet you, Carl.
Miło ci poznać, Karl. A, i tyle z naszej rozmowy? Dobra, zjem banana. No i to tyle, tak? To jedz sobie tego burgera. No jedz. Jedz burgera. I co, gdzie poszedł ten konfident? Spokojnie, ja nic złego nie zrobiłem. Nie ma problemu, tak? Dobra, ja szybko uciekam do pokoju, żeby on mnie nigdy nie złapał. Dobra, uratowałem się na szczęście. Jest i czwarta noc.
Ciekawe. To teraz ja jestem tu właścicielem, a nie. Do kibla można wejść. Tu można wejść, ale tu nigdzie Shreka nie ma, tu nie ma nikogo. Gdzie wszyscy się poukrywali? Czy to jakiś chowany będzie chowany? Czy może tu ktoś jest, albo nie? Aaaa!
Did you do this to my great-great-grandpa picture?
Czy ty widziałeś mój mojego starego grandpa picture?
I have had enough of your troubles.
Mam dość już twoich pomyłek.
Now you must pay this off by working a night shift for me.
Teraz musisz zapłacić za to nocną pracą u mnie.
Go downstairs and bring the boxes upstairs and put them in the warehouse.
Idź na dół, weź poksy i zanieś je do tego tutaj pomieszczenia. No dobra, no spoko. Ale mógłbyś następnym razem, no, nie straszyć tak ludzi, ty dzbanie. Dobra. Weźmy te pudełko i zanieśmy, bo przecież Shrekołak nie da nam żyć. O, fajnie sobie stoisz, nie? No, Aha, dlaczego ty masz tu sprzęty wojownika z God of War'a? Porąbało cię, gnoju śmierdzący? Nie no, coś z... O, pa, Karl się pojawił.
Hey, how are you doing?
Hej, co robisz?
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Jest, siema, w porządku. Czy potrzebujesz jakiejś pomocy?
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
<clears throat> Dzięki, bardzo, bardzo dobrą pomocą byłoby, gdybyś pomógł mi z tymi pudełkami na górę. O, patrz, jak ochoczo mi pomaga. Znalazłem sobie niewolnika. Jego kolor skóry jest niedopasowany, ale jednak jest git. Jest git. Nie, oczywiście nie dyskryminujemy tutaj.
Good boy. Now you can go sleep.
Dobry chłopiec może się spać, oczywiście. O rety, kotlety, co ci się dzieje z głową? Czy wszystko okej? Czy wszystko okej, Shrek? Chyba tak, chyba jest wszystko okej. Żebym się nie zesrał czasami. Ja pierdzielę, co jest? Co się dzieje? Karl! <gasps> Boże święty, Karla zabili. Ja pierdolę, to nieźle. Shrek! Aaaa! Ja pierdolę! Ty śmieciu! Coś wziąłem, co to jest, kurwa? Jakiś sok z gumi jagód?
Ah, I feel strong.
Ja się czuję bardzo silnie. A weźmy jeszcze jednego.
It says on the back to not drink more than once in your lifetime.
Tam pisze, że nie powinieneś pić więcej niż jednego w swoim życiu.
I might overdose.
Ale ja zdecyduję. A wypijmy jeszcze jednego, przecież wolno mi. To ja jestem panem własnego losu. You die. No, super! Umarłem. Niesamowite.
It says on the back to not drink more than once in your lifetime.
Weźmy jeszcze jeden, ale nie kliknijmy teraz, tylko kliknijmy to drugie. Take one to drink, dobra. I zobaczymy. Shrek Juice. To jest zamki... Interact. Ło, jestem taki silny. Okej, co my teraz? Co się dzieje?
I feel weak again.
Znowu jestem słaby. Tutaj nic. Tutaj możemy... O!
Here, take this energy drink and drink it.
Karl żyje. Weź to i wypij to. Okej. O, w dupę! Shrek! Shrek mnie goni! Jakie to jest głośne, ja nic nie słyszę! Ja pierdzielę, ale mnie goni! Ale emocje! Jak na grzybach u babci! Nie, nie dotykaj mnie! O. O, teraz chyba słyszycie muzykę z prawami autorskimi. Pat, o kurde, Karl! Karl się zamienił w Karla Johnsona chyba. Jaki wielki bydlak! Będzie walka! MMA! Shrek kontra Karl! No. <laughs> Je! Ten skrocza, a ten złapał! Ale gigachat! Je! A, no i tyle w temacie.
Thank you for playing. I hope you enjoyed the game. Don't you dare to not subscribe to our website.
No, słyszeliście? Macie mnie subskrybować, albo do was przyjdzie i posprzątacie mu dom. <laughs> Siemanko, było bardzo fajnie.